Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam udko z kurczaka w sosie własnym z moimi dodatkami, które między innymi tutaj się robią. Już kiedyś pokazywałem takie samo mięso, tylko że tam była puszka już razem z ryżem. Mówiłem tam, że zdecydowanie jakichś warzyw brakuje, więc tym razem sobie właśnie z warzywami to zrobię. Mamy puszeczkę marki Enabo. Waga sto dziewięćdziesiąt gramów, kaloryczność to dwieście pięćdziesiąt osiem kilokalorii, niska zawartość tłuszczu, bez G M O, bez konserwantów, wyprodukowana przez Podlaskie Zakłady Spożywcze w Białymstoku. Jeśli chodzi o skład, to jest bardzo dobry, bo tylko udko z kurczaka dziewięćdziesiąt procent, sól i pieprz. No a te powiedzmy niecałe dziesięć procent to raczej ten sos własny. No jak ktoś oczywiście chce sobie zjeść bez żadnych dodatków, to jak najbardziej. Zdecydowanie lepsze będzie według mnie z warzywami. Tak to mięsko się przedstawia. Nie jest to jakaś typowa milonka, raczej coś w takich większych kawałkach. Bardzo świetne w smaku. Ja oczywiście tutaj mam marchew, pasternak, natka pietruszki, cebula, seler, por, papryka, pomidory. Wszystko w wersji suszonej. No i jeszcze dodany bulion drobiowy. Tak dla smaku i tak, żeby jakaś przynajmniej sól była. No i oczywiście do tych warzyw dodam sobie jeszcze ryżu, jakieś czterdzieści gramów. Ryż oczywiście w wersji instant, więc zaraz mi się to zrobi. Ważne, aby zmiękły też te warzywa, które tam dodałem. A oczywiście mięso sobie zaraz wkroję. No aby był ten obiad jednak mięsny, a nie sam ryż z warzywami.
Warzywka się zrobiły, więc można zabrać się za mięso. Tak to ładnie wygląda. Trochę podgrzać i jeszcze doprawić. Ostatnio sobie testuję taką przyprawę, w zasadzie mieszankę przypraw. Zioła zamiast soli, chociaż oczywiście tam sól jest. W składzie mamy majeranek, gorczyca, papryka słodka, cebula, kurkuma, seler, nać, kozieradka, bazylia, oregano, kolendra, kminek, czosnek, lubczyk, imbir, tymianek, pieprz czarny oraz chili. Całkiem sporo. No i ja tu mam mniej więcej taką kopiastą łyżeczkę tych przypraw. Jak się to oczywiście mięso trochę podgrzeje, to dorzucę wcześniej zrobiony ryż z warzywami. I będzie świetny leśny obiad. No i leśny obiad zrobiony na podstawie konserwy, czyli mięsa z udka kurczaka bez konserwantów. No i tak to chyba zdecydowanie lepiej wygląda niż sam ryż z takim mięsem. Plus jeszcze odpowiednie przyprawy. Mm. Bardzo świetne. Przyprawy dają swoją robotę. Bardzo taki aromatyczny zapach i smak. Samo mięso bardzo dobre. Ryż miękki. Warzywa też się zmiękczyły. No i ryż nasiąknął właśnie tymi przyprawami też.
Jak dla mnie zdecydowanie lepsze niż sam ryż lub samo mięso. Powstał według mnie całkiem świetnie smakujący obiad. A dodatkowo jedzony w lesie to kolejny plus. Na świeżym powietrzu. Mm. Coś przepysznego. No i takie obiady ja lubię. Niezbyt długo trwało zrobienie. Choć nie wystarczyło wyłącznie tylko podgrzać tego, tylko jeszcze troszeczkę wcześniej zrobić, ale w miarę jeszcze nie było tak pod względem czasowym źle. Mała ilość wody wykorzystana. No jakbym miał po prostu ryż zwykły, to raczej bym to długo musiał robić. A wersja instant to bardzo szybko, a smakuje praktycznie tak samo jak zwykły ryż. Ja nie widzę między tamtym a tym jakiejś smakowej różnicy. Mm. Polecam samemu zrobić coś podobnego, jak ja zrobiłem, o ile ktoś takie coś lubi i o ile ktoś ma takie składniki. Można jeszcze by tutaj dodać trochę oleju albo oliwy, chociaż i tak to nie jest jeszcze danie takie całkowicie przesuszone. Trochę tam tych soków własnych w tej puszce było. Mm. Samo takie mięso też jak najbardziej polecam. No nie jest może zbyt tanie. Jest jeszcze alternatywa do takiego mięsa w innych puszkach. Troszeczkę tańsza. Też już wcześniej ją to pokazywałem. No ale takie też jak najbardziej w porządku. Gdzie oczywiście ja sobie to kupiłem, w jakiej cenie. Wszystko będzie, te informacje podane pod spodem w opisie. I to tyle w dniu dzisiejszym.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.